Z Ewangelii według świętego Jana. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Mamy na szczęście do czynienia z bardzo niekonsekwentnym Bogiem. Bo oto nasz Bóg mówi, że nie ma większej miłości niż oddać swoje życie za przyjaciół i jednocześnie oddaje swoje życie za nieprzyjaciół. A więc przekracza regułę największej miłości. Ta niekonsekwencja Boga w kochaniu to jest to, co go chyba najbardziej charakteryzuje. To przekraczanie granic miłości, yy, przesuwanie tych granic w nieskończoność. Mówi, że nie ma większej miłości od yy, kochania przyjaciół i zaczyna kochać nieprzyjaciół. Granica ostateczna została przez niego pokonana i odtąd miłość jest nieskończona. Miłość nie ma granic. Do zobaczenia jutro.